Miałem ciebie za brata, a ty zdradziłeś nas! Wiesz, co cię czeka? Wiesz, co cię czeka? Wiesz? Powiem ci coś, co mi kiedyś mój pijany tata powiedział. Po co ci dwie ręce? Skoro wystarczy ci jedna.
Wszystko okej?
Tak.
Ale super flipa skleiłeś.
Dzięki. A co się stało?
Chyba walnąłeś głową w ławkę.
Prawda? Dobra, nieważne.
People get shook up, you know, when I'm introduced as God.
Energetic, poetic and athletic. You know I get down and dirty when it's time to set it. I'm tearing through, clean your scene like ammonia. I drown ya, flood four corners, the perimeter. I wonder, cause earthquakes, bolts and lightning. You couldn't test the one and only Mike Titan. I fool rock, now you hear it, now you know it. The body of the life force came forth just to show it's crucial. Lyrical style ain't what it used to. Microphone check 1, 2. I hit the atmosphere, give MCs visions of comets. Technique hit by force the earth, I hit and bomb it. Immaculate conception with the weapon, emitting mind-boggling forms to mental sections. Beats is cooked, bass burning like it's lava. Throwing shit together more iller than MacGyver. I never tire, spirit live like a wire. I came to let you
Ty. Co ty? Wiesz, co się dzieje?
Co?
Kasę nam wisisz, rozumiesz?
Jaką O!
Rozumiesz?
Nie!
Idziemy do szefa.
Nie, nie robimy tak.
Witaj, Juan. Siadaj. Co masz dzisiaj dla mnie?
El Jefe. To dzisiejsza partia.
Skąd sprowadzano?
Kokaina z Peru. Jak zwykle zapakowana.
Jak to z Peru? Czemu nie z Kolumbii? Zawsze stamtąd bierzemy.
To dzisiaj dostał naszych ludzi. Ja tylko pracuję.
Muszę z nimi pogadać. Dobra jest? Pracowało? Widzę, że... Mówiłem, mówiłem, masz tego nie robić podczas pracy. Ile razy ci to mam powtarzać?
Szefie, to nie wszystko. Marihuana z Meksyku.
Pachnie bardzo dobrze. Zapakujcie to taśmą, żeby psy nie wyczuły i wysyłajcie do klienta.
Dobrze. Wracam do pracy.
Wracaj.
Kolumbia. Halo? Jak to? No co ty, Rodrigo? Jak to wojna kartelów? Pablo. Dobra, wyślę tam ludzi. Kto?
Przyprowadziłem go, jak prosiłeś.
Co taki potulny?
Przy rodzinie może.
Chwila, ja wszystko wytłumaczę, ja naprawdę nie chciałem.
Słuchaj. Słyszałem, że jakieś problemy sprawiasz.
Nie.
No.
Dobra, masz teraz dwie opcje. Mówiłem, że...
Proszę. Nie dotykajcie mojego...
Słuch, siadaj!
No, słyszałeś.
Wiem, że nie możesz spłacić długów. Więc możesz albo zacząć pracować dla nas.
Do kogo?
Myślę, że poznałeś już mojego kolegę.
Poznałem.
Albo zaczniesz dla nas pracować, albo będziesz widział go dużo więcej.
Nie, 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 proszę, chwila, nie, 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 naprawdę. Ja wszystko zrobię, byle nie...
Siadaj!
Jeśli tego chce los, mogę już pracować. Obiecuję, będę dobrym pracownikiem.
Zaprowadź go do laboratorium.
Idź! Skakuj tam! Wlazł okulary. <laughs> Fajne, nie?
Gdzie ja jestem? Co to za miejsce?
To nasze laboratorium. Tutaj produkujemy towar, który potem nasi pracownicy rozprowadzają po całym kraju.
To kokaina.
Zgadza się, Vlad. To świeżutka kokaina. Ale jeszcze nie jest gotowa.
Jak ją się robi?
Przede wszystkim trzeba ją wymieszać. Najpierw rozpuszczamy. Mieszamy łyżeczką.
Aha.
Następnie
Gdzie wiercisz?
proszę, połóż ją do mikrofalówki.
Dobrze. Jakie mikrofalówki?
No to...
Niewielki baner.
Nie umiesz, daj mi to.
A to? Czy to tytoń?
Nie, to marihuana. Nie jest to coś skomplikowanego. Suszona roślina.
To już jest chyba gotowe.
O, to na dealowanie jutrzejsze?
Ja jeszcze go nie mówić. Jeszcze go nie znamy. Ale masz rację, może damy mu szansę.
No.
Weź to.
O czym wy mówicie?
Pójdź z tym na skatepark. Dzieciaki lubią takie rzeczy.
Pa.
Przynieś nam trochę pieniążków.
Dasz radę, młody.
To szybka transakcja. Czyli dajesz im towar, oni tobie pieniądze. Nie jest to skomplikowane. Patyc upośledzony.
Zrobię, co w mojej mocy.
Mhm.
Skatepark. Jak dawno tu nie byłem. Hola, hola, panowie!
Byłem tak mojego kolegę, że wiesz.
Jak tam u was, panowie?
Bardzo dobrze.
Co tam u was?
No, ostatnio skułem kolegę.
Dobre.
You know I get down and dirty when it's time to set it.
No, Ostatnio w mieście bardzo dobry towar.
I'm tearing through,
Ile?
50 gieta. Nie jest to mało.
Polska Komenda Policji, witam. Proszę się odwrócić. Ma pan prawo do zachowania milczenia, bo wszystko, co pan powie, może być użyte przeciwko panu. Zapraszamy do radiowozu. Powiedz nara wolności.
Nara?
Dzień dobry, Ola Kowalska z tej strony. Smacznego makowca.
Dziękuję.
Złapaliśmy cię na nielegalnym sprzedawaniu narkotyków. Grozi ci do 100 zł więzienia lub 25 lat grzywny. Chyba, że podasz nam nazwiska swoich.
Oczywiście, oczywiście, ja wszystko podam, ja wszystko podam, naprawdę. To był Vlado.
Szybciej!
Juan. Już, już, już. Vlado. Juan. I ten, jak on się nazywał? I Pedro. Proszę bardzo, proszę. Proszę, proszę, nie róbcie mi nic, nie róbcie mi nic. Zadzwonię do was. Możemy zrobić układ. Zadzwonię do was, kiedy będę na akcji. Zgarniecie ich wszystkich. Zgarniecie ich wszystkich, obiecuję.
Okej, dobrze. Proszę dokończyć swojego makowca.
Halo? Wojtek?
Jak to? Jak to nie chcą kupować? Józefów to nasz największa grupa klientów. Nie, nie, tak nie może być, nie! Gang Czarnobrodego? Dobra, muszę coś z tym zrobić. Tylko co? Jak to nie chcesz już ze mną współpracować? Co ty sobie myślisz? Dobra, pa!
Buongiorno.
Nie uwierzysz, co się stało. Właśnie wyprzedaliśmy cały towar na skateparku.
Siadajcie.
Co się stało?
Mamy kłopoty.
Ja będzie.
O, przepraszam.
Kojarzycie naszego największego klienta?
Józefów?
Ja?
Największa ćpalnia w okolicy?
Wyobraźcie sobie, że jest tam ktoś inny. Nazywają się Gang Czarnobrodego.
O nie.
O kurwa, no. Konkurencja.
Mam dla was zadanie.
Dawaj.
Musicie się kogoś pozbyć.
El Szefe, jaki jest plan?
Panowie, plan jest prosty. To jesteście wy. Vlado, Juan, Karol. To jest kierowca. Podjeżdżacie. To jest ich laboratorium. Oni tutaj pracują. To jest gang Czarnobrodego. Musicie na nich uważać.
Tili.
Tak. Parkujecie nieopodal. Wszyscy. I później się przemieszczacie powoli. Będziecie zaopatrzeni w karabiny, kamizelki kuloodporne, wszystko, czego będziecie potrzebowali. Nic wam się nie stanie.
Dobrze, pierwsza klasa.
Podchodzicie do nich. Tutaj będą strażnicy. Musicie ich szybko wyeliminować. I dostajecie się do środka. Prowokujecie ich, żeby zostały oddane strzały. Wtedy nieopodal przechadzający się policjant wszędzie do swojego radiowozu, słysząc głośne wybuchy i strzały. Podjedzie. Wy w tym czasie się już zdążycie ulotnić. Kierowca was odwiezie. Oni zostaną przyłapani na gorącym uczynku i cały ich towar zostanie skonfiskowany.
A co gdyby zabrać ten towar?
Świetny plan, John.
Nie możemy. Policjanci muszą mieć dowody.
Mądry plan. Jestem kompletnie za. Robimy to. W drogę.
A, idziemy.
Ty też. Dobra. Vlado, Karol, Juan, wiecie, co macie zrobić. Trzeba rozwalić konkurencję.
Tak, szefie.
Zniszczyć gang Czarnobrodego. Całe laboratorium.
Dokładnie.
Swoją drogą, El Szefe, co ty na to, żeby wprowadzić do naszej dealerki, do naszego gangu mafijnego produkcję opiatów?
No czemu?
Dlatego, że jest to bardzo efektowne w produkcji. W 2011 roku wyprodukowano 7000 ton.
No dobra, to ma sens, zajmijcie się tym.
Dobra.
Myślę, że produkcja opium to dobry pomysł, ale naszym priorytetem powinna być nadal kokaina.
No zgadzam się.
W 2016 roku wyprodukowano praktycznie 1500 ton kokainy.
No Kurde.
Cena za 1 kilogram to 400 tysięcy.
W samym Peru zebrano 126 tysięcy ton liści koki. To jest bardzo dużo. Tam lokalna ludność używa tego do robienia sobie herbaty i naparów.
O kurczę.
O, ale bym się napił takiej herbatki.
Bardzo.
Zdecydowanie.
No ale Juan, słuchaj, nie możemy zmniejszać jakości naszej kokainy, nie możemy zepsuć sobie naszej renomy.
Od jakości jestem tutaj ja.
Uważacie, że lepiej sprzedawać dużo taniej kokainy, czy mało, ale dobrej, żeby mieć tą renomę, żeby mieć ten flex?
Mało, ale dobrej.
No dobrze, rozumiem.
Z jakością przyjdą klienci.
A co robimy z marihuaną?
Trzymajmy to tak, jak teraz jest. Kto wie, jakie są cyfry?
Nie sprawdzałem tego ostatnio, ale <laughs> na pewno są duże, bo jednak marihuana jest bardzo dużo jakby wypalana, kupowana.
Dobra, dobra. To sprawdźcie to i dajcie mi znać. Ja wiem tylko, że w samej Warszawie aglomeracji 1,5 tysiąca ton w sam weekend jest wypalane.
O kurczę.
Ton?
To prawda.
Jeju. Strasznie dużo. O, Zajer, chyba tutaj wysiadasz.
Tak.
Żegnaj, El Szefe.
Cześć, El Szefe.
Dobra, idę na kobiety.
Zrędniemy.
Kierowco, jedziemy do laboratorium. Wiśtawio!
Mamy to. Zobacz. Są zioła. Ale dlaczego nie ma ludzi? Nikogo tutaj nie ma. Może zatrzymali produkcję. Dobra, nieważne, musimy to spalić. Spalić tam te rzeczy. To chyba kokaina. Masz rację. No, dobra. Załatwione, co miało być załatwione. Teraz obowiązki. To narkotyki? O! To muszę spalić.
Dzień Czarnobrodego?
Karol Czarnobrody.
Jak to?
Ani słowa, Juan.
Co to było? Strzał. Halo? Jefe, jest problem. Co? Jak to policja ciebie goni? Co?
Co jest? Krew? Juan! Juan! Co jest? Co się stało? Juan! Juan! Co się dzieje?
Stój, jesteś aresztowany. Kapitan Siemieniak, komenda w Józefowie.
Policja? Jak to?
Wszystko, co powiesz, może być użyte przeciwko tobie.
Witaj ze swoim kolegą.
El Jefe! Karol. Zdradził nas.
Domyślałem się tego. Coś czułem, że nie możemy ufać.
Jak on mógł?
Nie wiem.
Dzień dobry, moi drodzy współpracownicy. Haha, nie wyjdziecie stąd. Jesteście uwięzieni. Od początku taki miałem plan. Od początku wiedziałem, że mi się to uda. To wszystko było zaplanowane. Zaciągnięcie się w długi. Wszystko było zaplanowane. Wzięcie mnie przez policję. Wszystko. Od początku wiedziałem, że mogę pozbyć się waszego marnego kartelu narkotykowego. Chcesz mi przywieźć żółwika przed szybę? Oj, oj, oj. Biedny Vlado. I co ty teraz zrobisz?
Zabiję cię.
Jasne, jasne. Chciałbyś.
Zabiję cię jeszcze, zobaczysz.
Aloha!
Vlado, Vlado. Musimy stąd uciec.
Jak?
Mam plan. Trzymałem kluczyk w jednym miejscu.
Jakim?
Udało się.
Idę pierwszy.
Dawaj. Starczy nie ma straży.
Gdzie my biegniemy?
Na lotnisko. Czeka na nas samolot.
Gdzie?
Lecimy do Meksyku. Klasą ekonomiczną.
No dobra.
Biegniemy dalej.
Będę tęsknił za Polską, ale nic już tam po nas. Czas na Meksyk.
A ja straciłem <laughs> moje bladokulary.
Wiem, Vlado, będzie dobrze, będzie dobrze. Czas na nowy start.
Ej, co tam?
Ale miałem dziwny sen.
Jaki? Jaki?
Mogę wam opowiadać. Ty. Miałem dziwny sen.
Chłopaki, chodźmy coś zjeść.
Co? Miałem dziwny sen. Ale jestem głodny.
Pizza!
Pizza!
Zadzwońcie po pizzę.
Wy też mieliście dziwny sen?
Tak, zawsze tak jest w kościele.
Mhm.
Zadzwońcie na pizzę.
Pizza. Halo?
Nie gadasz do telefonu, głupku.
Słucham.